Zanim przystąpimy do realizacji bogatego dzisiaj porządku obrad, zaczniemy od przyjemnej uroczystości. Otóż dwójka naszych radnych, pani marszałek Maria Kurowska i pani wiceprzewodnicząca Teresa Pamuła, z woli narodu zostały posłankami na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej.
Cieszymy się bardzo, że wszystkie trzy panie, bo do wszystkich pań trzech kieruję te podziękowania, no, były radnymi Sejmiku Województwa Podkarpackiego. Myślę, że sejmik jest taką szkołą, jest takim etapem, gdzie ta samorządność regionalna, gdzie ta demokracja regionalna się kształtuje. Bardzo serdecznie gratulujemy, dziękujemy i prosimy o wsparcie i współpracę na wszystkich pozycjach, jakie panie będą teraz zajmowały.
Tracę dobrą zastępczynię, ale Polska zyskuje świetną posłankę. Broń tam naszych interesów. Świetną posłankę.
Krótki okres mojej pracy w sejmiku uświadomił mi, jak wiele jest jeszcze do zrobienia. To, że stałam z woli narodu posłem Rzeczpospolitej Polskiej, przyjmuję jako duży kredyt, który muszę wypłacić swoim wyborcom. Nie tylko wyborcom tutaj naszego pięknego Podkarpacia, naszych Bieszczad, naszego Roztocza, ale wyborcom całej Polski. To zadanie, które przede mną stoi, jest bardzo dużym wyzwaniem. I chciałabym ten mandat sprawować jak najlepiej potrafię. I chciałam zadeklarować, że wszystko, co jest możliwe z mojej mocy, zrobię na rzecz Podkarpacia i Polski.
Zawsze merytoryczne, dobre przyjęcie na Sejmiku Województwa Podkarpackiego sprawiało, że z radością przyjmowałam zaproszenie i mogłam o wielu bieżących kwestiach, także w tych trudnych sprawach, takich jak powódź, zagrożenie ASF-em, z Państwem rozmawiać. Bardzo serdecznie za tę życzliwą, merytoryczną dyskusję dziękuję. Wierzę głęboko, że zmieniają się funkcje, zadania powierzone, natomiast możliwość i forum do życzliwej debaty pozostaje. Bardzo na to liczę, także wobec tej zmiany perspektywy i mojego zadania, bo tak traktuję Nowe wyzwanie, przed którym stoję.
Trzy osoby związane i to panie z sejmikiem, dzisiaj są posłankami Najjaśniejszej Rzeczpospolitej. To też pewno jakiś znak czasu, że wyborcy mają zaufanie do kobiet, że przez ten czas, kiedy pracowałyśmy na swoich funkcjach, potrafiłyśmy pokazać, że zależy nam na sprawach, na rozwiązywaniu problemów, a z daleka jesteśmy od konfliktów. Chciałabym bardzo Państwu podziękować, że te lata współpracy były właśnie takie owocne. Przez te 5 lat, kiedy jestem w sejmiku, udało nam się dużo zrobić. Możemy się zarówno pochwalić bardzo dużymi inwestycjami, jak i tymi mniejszymi, które są bardzo potrzebne przeciętnym mieszkańcom naszej małej ojczyzny, jaką jest Podkarpacie.
To nie koniec jeszcze podniosłych chwil. W związku z faktem, że panie, dwie nasze radne, zostały wybrane do Sejmu, to w ich miejsce do grona radnych wstępują pani Monika Brewczak oraz pan Andrzej Ćwierz. Pani Monice Brewczak wręczam postanowienie komisarza wyborczego. Życzę samych sukcesów i witamy w gronie radnych. Witam w gronie radnych.
Serdecznie dziękuję.
Mam taką propozycję, żeby Państwo pozostali tutaj, dobrze, i tutaj złożymy, a ja wrócę do siebie i odczytam rotę. No to pokażcie to jeszcze z przewodniczącym tu razem w gronie radnych. Uroczyście ślubuję rzetelnie i sumiennie wykonywać obowiązki wobec narodu polskiego, strzec suwerenności i interesów państwa polskiego, czynić wszystko dla pomyślności ojczyzny, wspólnoty samorządowej województwa i dobra obywateli, przestrzegać konstytucji i innych praw Rzeczypospolitej Polskiej.
Ślubuję. Tak mi dopomóż Bóg.
I pan Andrzej Ćwierz. I pan Andrzej Ćwierz.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję pięknie. Witamy w składzie Sejmiku Województwa Podkarpackiego nowych radnych.